Ale jaja, co? <laughs>
No.
Siemano, witamy w tym nadzwyczajnym odcinku na naszym rewelacyjnym kanale.
Witamy.
Nadeszła wiekopomna chwila. Przyszedł czas na jaja bycze. Ciężko.
Myślałam, że powiesz, ale mam jaja.
Mam jaja porządne.
<laughs> Chociaż na desce. <laughs> Przepraszam.
No jak tak patrzę ci powiem to.
Nie mogę się powstrzymać.
Słuchajcie. Będziemy smażyć to tak jak schabowe, bo takie coś gdzieś mi mignęło. Ponoć jest to przysmak hiszpański, takie smażone jaja, dlatego że w tej Hiszpanii to chyba ta corrida, tak? Te byki co tam polowali i tymi, tymi tam rzucali w te byki. Chyba tak to było. Bardzo mi się to składa w jedno, więc kochani, musimy sobie te jaja, to jest w ogóle komplet z jednego, z jednej sztuki, ale taki nie za duży, bucha i widać, bo te jaja takie też nie za duże, nie? Jeśli chodzi o byka.
Może ładnie jądra, a nie jaja.
Jądra, dobra.
Bycza.
To jest dla koneserów danie. Ja tego nigdy nie jadłem, ale uwierzcie mi, jedynie czego bym nie zjadł, to chyba psa chyba tylko, a tak to chyba wszystko.
O Jezu.
No.
A szczura byś zjadł?
Przestań już z tym szczurem. Musimy sobie w pierwszej kolejności co zrobić? Pozbyć się tego tutaj. Nie wiem, nie wiem jak to, jak to się nazywa. Eee, to tutaj. Boże, jakaś, jak ja to zrobię? Słuchajcie, nie ma się co śmiać, bo ja to robię pierwszy raz, jeśli chodzi o te jajca. Jak to zrobić? Także będę to robił.
A gdzie sobie można takie jądra kupić?
Ja mam je, wiesz, od Łukasza Żbikowskiego. Wyrwałem mu te jaja.
A jak ktoś nie ma Łukasza Żbikowskiego?
Eee, Boże, gdzieś w jakiejś masarni pewnie, nie? Najlepiej by było.
No ale pytaliśmy się i pani powiedziała, że można czasami zamówić.
Czasami można zamówić, więc kochani, makro.
Właśnie.
Makro cash and carry.
Bo już kiedyś dawno szukałeś i nie było.
Dobra, ja to zrobię tak, że musimy...
A to się nie ściąga tej błonki?
Właśnie tak, ale to ściągasz dopiero wtedy, kiedy je przetniesz na pół.
O Jezu.
Więc tak jak teraz i od brzeżku lecimy z tą błoną. Nie wiem, czy ja mam nóż w ogóle odpowiedni i czy ja w ogóle... Boże, jak ja to zrobię? Poczekaj, wiesz jak zrobimy? To będzie jeden kawałek do jedzenia.
Mm.
Czekaj. Dobra, jest jeden. I teraz będzie to dużo prościej. Czyli łapiemy tu, za, tak mi się bynajmniej wydaje, na tą błonę. I przy samej błonie lecimy nożem. Tak jest, tak jak mówiłem, wyszło jak zwykle. Jak zwykle mam rację. Oczywiście. I będziemy to robić na takie małe kawalądziki.
No to się też ubija, czy jak?
To się nie ubija, to tylko tak jak klasyczne schabowe. Przynajmniej u nas tak jest, że sól, pieprz i nic poza tym. Oczywiście panierka, jajko, bułka.
No to ja bym to inaczej pokroiła.
No to ty może tak, ale ja tak to zrobię.
Byś się bawiła jajami, teraz mi to.
No tak, ja mam takie płaskie, a większe.
Nie, to będzie tak, jak ja to mówię.
A nie takie.
I koniec. Ja tu rządzę, dobrze wiesz o tym. Zawsze tak było.
Tak zrobisz po swojemu, bo i tak tylko ty będziesz to jadł.
No, słuchaj, nie mów dzieciakom, zobaczymy, co... Czy, czy poznają, że to jest schabowy.
No ja na pewno. O Jezu.
Boże.
No a niektórzy mają. Mój brat na przykład lubi ten móżdżek, nie?
O Boże. O! Tego chyba też bym nie zjadł. Słuchajcie, w miarę mi to idzie. Myślałem, że będzie gorzej.
Ale w czym uważasz móżdżek jest gorszy od jąder? Ja bym chyba prędzej zjadła móżdżek niż jądro.
I jak? To się jądrami się nieraz... Aha, dobra, miałem nie mówić.
Mhm.
Się dopadniesz, to nie można cię oderwać.
No właśnie mi się przypomniało, że muszę do twojej mamy oddzwonić.
Aha, czemu od razu moja mama ci się przypomniała?
W ogóle wiesz takie głupoty, a wiesz, że twoja mama ogląda.
No dobrze, że wygląda. Ej, dobrze mi to idzie. Bardzo dobrze. Nie uważasz?
No.
Zaraz to wszyściutko. Czyściutko, ładnie. O. I kolejna sztuka.
Hmm.
Ładnie to wygląda. Widzę, że już byś chętnie zjadła.
Znaczy jakbym zapewne nie wiedziała, z czego to, no nie mogę niestety, to się tak nie da.
To udaj, że nie wiesz, jak ja to zrobię. Ostatni, ostatni kawalun, kawalundzik tutaj. O. Miałem to zrobić jutro, ale jest to świeżynka z dzisiejszego rozbioru, więc zrobię to na, że tak powiem, gorąco. A jutro będzie też część wołowa, ale nieco inna. Więc o, już Was serdecznie zapraszam na kolejny odcinek. Też.
Ja to ci powiem, że jestem pod wrażeniem, yy, no, że, że, się, że to masz załatwione, te jądra.
Czego? Kogo? No, ciężko było. Ciężko było zdobyć. Polowałem bardzo długo na to, żeby, żeby Łukasz napisał mam, mam jaja. Ale przecież wszyscy dokładnie wiemy, którzy oglądamy Łukasza film, że Łukasz nie ma jaj. Łukasz nie ma jaj. Więc yy, ten. Mówię, zaraz jestem. Słuchaj, pokaż tu, to i to. Yy, ja sobie to uprzątnę, nieco to przepłuczę i za chwilę do Was wracam, bo troszkę to nabałaganiłem. Udało się nawet to w miarę obrać. Teraz będzie najlepsza część związana z tymi jajami. To jest nasz swojski smalec i właśnie na nim będzie to za chwilę smażone. Dosłownie za chwilę. Musimy sobie nieco obetrzeć ręczniczkiem papierowym te jajuszka, yy, jąderka, przepraszam. Przepłukane. Kurczę, ale dziwna sprawa. Co to za mięso, nie? Takie jakieś... Jakie...
No,
A jak to, jak jajka smakują, powiedz mi?
a skąd mam wiedzieć?
Dobra, już nic nie powiem. Ale mój skąd mam wiedzieć i tak pokazuje, żebym nie mówił.
<laughs> Wcale tak nie zrobiłam.
Teraz mama zobaczy.
Nie kłam.
<laughs>
Teraz mama zobaczy.
Właśnie. Dobrze. Wycieramy, wycieramy, wycieramy. Słuchajcie, bez żadnego wydziwiania, pieprz i sól tylko, jajka, bułka. Widać? Nie widać, nie pokazała moja operatorka.
Nie. Jeszcze nie. Czekam, aż będziesz...
Dobra, to będzie na tu. Pokaż. Pieprz i sól przemieszane. Ja sobie tak w miarę to tutaj porozkładam.
O Boże, Boże, ty jesteś...
Szybko, szybko.
Znaczy ja myślałam, że ty to weźmiesz, będziesz brał z tego talerzyka tutaj w jajku, w bułce i dopiero.
Źle myślałaś. Nie, ja to sobie zrobię po mojemu.
A teraz tam wszystko pomoczyłeś.
Wiesz dobrze, że ja rządzę u nas w domu od zawsze.
O Boże, Boże.
I zapamiętaj to sobie.
Mhm.
O, tak sobie tu. W różowym gaju.
W jakim?
W różowym gaju. A jak się mówiło?
<laughs> W jakim gaju? A jaki jest gaj?
W zielonym gaju. A.
<laughs> W różowym. Wiem, że to twój ulubiony kolor.
Jo, mój ulubiony kolor różowy, faktycznie. Dobra, przebełtamy to, tak.
O Boże.
Tak. Dobrze. Słuchaj, ja ci to, co ja ci teraz powiem. Teraz się na chwilę zatrzymaj, ja muszę dalej iść umyć dłoń.
Ale ci po to dałam ręczniczki papierowe.
Ale nie, no to trzeba to umyć.
Mm.
Całe w jajach mam cała ręka od jaj. Znowu jaja, tylko tym razem kurzęcie. Roztrzepujemy i będziemy panierować. Tłuszcz już nam się grzeje w tym czasie. I teraz słuchajcie. Po kolei. Widelec też od razu mi się przyda. W jajuszko.
Dobrze, że pomyślałam o tym widelcu, bo to to nic.
Co zrobiłaś?
Pomyślałam o tym widelcu, jak zawsze ja.
Tak, jak zawsze ty właśnie. Obtaczamy tak jak teraz. I na boczek będziemy sobie tutaj odkładać.
Jeszcze tam z boczku nie jest.
Ach ty, ty, ty kurczę. A ja ci powiem, że ty to jesteś ho, ho.
No co?
Zauważliwa.
Bo ty sobie idziesz na... O, właśnie, na łatwiznę.
Hmm. Łatwiznę mówi jeszcze.
No tak.
Ci powie na łatwiznę. Kurczę. Obym się zdziwił pozytywnie, bo zawsze chciałem spróbować takiego czegoś, jeśli chodzi o te bycze jajka, jądra.
No ja też jestem ciekawa.
Za, za chwilę się wszystko wyjaśni. Tłuszcz na małym ogniu, żeby się nie palił. Mimo wszystko należy pamiętać o tym, że smalec jest, uważam, że lepszy, jeśli chodzi o, o cokolwiek. Czy to schabowe, czy,
No już tam się nie mądruj tak.
czy, czy, by, czy bycze jaja. <laughs> Dobra, ja sobie chyba wszystko opanieruję, bo co więcej będzie widać, nie?
No tę część, którą już opanierujesz wcześniej, to możesz sobie wrzucić na patelnię, to już.
Tak jest, tak zrobię, tylko poczekaj jeszcze chwilunię, momentunie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Szybko to idzie. To nie są, mówię, duże jądra, czyli Takie małe kawałeczki wyszły, bo gdyby to były wielkie, to też nieco inaczej by to wszystko wyglądało, prawda?
Prawda.
Prawda, prawda. Ten chyba też sobie dorzucę. O. Rozpuścił się tłuszcz, rozpuścił. Dobra, ja sobie pierwszą partię wrzucę na patelnię, bo ona tam od dołu jest nieco węższa. I za chwilę będziemy działać tak, jak właśnie z tymi, co tutaj do tej pory zrobiłem. I na patelnię. To należy uważać na mój telefon, moja operatorko, tego właśnie mojego telefonu.
Bo co? Ty na niego nie uważasz, a ja na niego mam uważać.
Byś mi nie pochlapała. Ta. Pięknie. Słuchajcie, do ładnego złotego koloru z każdej strony. I gotowe. Czyli szybka akcja. Najgorsze w tym wszystkim to wiecie co jest? Zdobycie tych jąder. Bo ja zakładam, że smak będzie nawet znośny. Ale zresztą wam wszystko powiem.
No myślę, że mogą być nawet właśnie dobre, a nie znośne.
Właśnie też tak uważam. Do ładnego koloru z każdej strony. Nie wiem, ile to potrwa. Ciężko cokolwiek powiedzieć, jak się to robi pierwszy raz. Więc pilnujemy i smażymy. Na ręczniki papierowe, kolor odpowiedni. Kolejna partia za chwilę. Też już sobie to opanierowałem i wszystko się zaraz wyjaśni. Pachnie to ładnie, przynajmniej na tym etapie, nie? Więc nie wiem, co tam dalej będzie. Dobra, kolejna partia. Chwila prawdy. Wiesz, co sobie pomyślałem? Powiemy dzieciakom, że to nuggetsy.
No nie wiem.
Patrz. Nie uwierzą. Bardzo dobra.
A jaki to smak czego? Jaj?
Ciężko mi cokolwiek powiedzieć.
<laughs>
Wiesz co? Ja bym powiedział wam tak. Smak taki ikra rybia, jak jest. Mhm. Bardzo dobra. O Jezu. To kurde mało. No.
No dla ciebie na pewno.
Bardzo dobre. Naprawdę, o Boże. Nie myślałem.
Pewnie z drugiej strony masz te chłodniejsze.
Gorące. Tutaj.
No. Mówi, że gorące, a...
Przekrój.
Nie wiem, ale mnie to jakoś tak nie przekonuje.
Próbuj.
<laughs> Nie chcę chyba.
Hmm. Próbuj.
Znaczy moja wyobraźnia za bardzo działa.
No właśnie.
Co tam przez te jaja przepływało.
Trzeba się przełamać. Co przepływało?
No nie wiem właśnie, co tam przepływało. Ta krew, te wszystkie te.
Boże, bardzo dobre.
Mm-hmm. Muszę zostawić, zobaczymy, co dzieciaki powiedzą. Patrzcie. Nuggetsy. <laughs> Nuggetsy z jajem.
A potem zimne zjesz jak coś?
Hmm?
Jak ci smakuje, to zjedz. Bo oni na pewno nie będą tego jeść.
Hmm? Mm.
Mhm.
Nie damy spróbować?
Nie. Jedz. Wreszcie możesz się ten najeść.
Bo jaja. Naprawdę dobre. Jakbyś spróbowała, byś zobaczyła, że to jest naprawdę dobre.
No okej, ale to wiesz.
Jest tak, że podświadomość działa.
Bo ty muszczku też nie jesz.
No muszku to mnie zjadł, nie wiem dlaczego.
No właśnie. Ale no właśnie dlaczego? No to tak jak ja tutaj tych jąder nie zjem.
Ale to wygląda zupełnie inaczej.
No ale co wygląda inaczej? Dla mnie, ja bym prędzej...
Jeszcze jak móżdżek, jeszcze jak móżdżek jest smażony z jajkiem, Matko Święta, to wygląda, jakby ktoś nas wymiotował.
No widzisz.
Masakra.
No ja bym prędzej móżdżek zjadła niż to.
Jezu. Przepyszne. No. Sól, pieprz i nic więcej. Jeśli będziecie mieli możliwość gdziekolwiek dostać takie jaja, jądra, bycze, to zobaczycie. Zróbcie sobie i sami zobaczycie, że naprawdę to jest dobre. Mhm. Nie wiem, jak to cenowo wygląda, bo mm, mi się fuksło. Kolejny raz. <laughs> I co, mamy na wizji wszystko?
No zjedz.
Nie, już nie będę teraz tutaj.
No to kończ waść.
Słuchajcie, nie jest tak, jak wam się wydaje. Będziecie mieli możliwość, sprawdźcie. Polecam. Oczywiście, kochani, jeśli film się podobał, łapa w górę i komentarz. Co sądzicie o takich jądrach właśnie byczych? Byczych, chyba dobrze to powiedziałem. Na pewno mam wielu obserwujących, którzy próbowali takiego larytasu. Niech się wypowiedzą larytasu.
Czego?
Larytasu.
A nie rarytas?
Jak?
Rarytas? A nie larytas?
Nagrywaj, o. Rarytasu. Bardzo dobre. Świeżutkie po, po drugie też, bo to też jest bardzo ważne. Ten byk wczoraj sobie biegał jeszcze. A dziś? Ja go jem. No, właśnie. Jeśli chodzi o nasze social media, grupa na Facebooku Swojskie Gotowanie i Wędzenie, TikTok Swojskie Gotowanie, Instagram Swojskie Gotowanie. Bycze, jądra. Bardzo dobra, polecam, pozdrawiam, cześć.